Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.
Przez Polskę przechodzi huragan, to jest dobry moment na to, żeby jeszcze przed takim prawdziwym początkiem sezonu nieco dokształcić się, doedukować, przemyśleć wiele kwestii dotyczących jazdy jednośladem, jak i samego wyboru jednośladu na sezon 2015. FAQ@skuterowo.com jest właśnie po to, żeby rozwiewać Wasze wątpliwości, odpowiadać na te pytania, które wydają się takimi najbardziej interesującymi z punktu widzenia właśnie Waszego. Witam Was serdecznie, to jest kolejny piąty FAQ skuterowo.com. Kolejne pytania, które wysyłaliście przez cały tydzień, kilka takich najczęściej powtarzających się wybieramy i omawiamy wspólnie po to, żeby nieco przemyśleć pewne kwestie, o które właśnie Wy pytacie. Słuchajcie, Mateusz pyta a propos poprzedniego odcinka, za co tak naprawdę policja w Polsce ma prawo odebrać dowód rejestracyjny, a pojazd skierować na lawetę albo zakazać dalszej jazdy przy jego użyciu. Tak naprawdę, słuchajcie, są dwie podstawowe kwestie: stan techniczny oraz środowisko. Stan techniczny tyczy się takich usterek albo takich niedomagań sprzętu, które zagrażają bezpieczeństwu i porządku w ruchu drogowym w Polsce. Chodzi tutaj nie tylko o takie podstawowe rzeczy jak brak hamulców, brak świateł czy innych podstawowych elementów wyposażenia pojazdu, ale również o takie modyfikacje, tuning, który w istotny sposób wpływa na bezpieczeństwo i właśnie rzeczony porządek w ruchu drogowym na drogach publicznych. Chodzi tutaj przykładowo o tak modne ostatnimi czasy podświetlenie niebieskie LED podwozia, tak, takiego pojazdu. Zdemontowanie takich elementów jak na przykład podświetlenie tablicy i przeniesienie tej tablicy rejestracyjnej w inne miejsce niż było to w zamyśle producenta. Za głośny wydech, który nie posiada homologacji, też może wpłynąć na to, że dowód rejestracyjny zostanie zabrany, a dalsza jazda nie będzie mogła być kontynuowana. Co ciekawe, głośny wydech to nie jest wykroczenie przeciwko bezpieczeństwu w ruchu drogowym, tylko przeciwko ekologii tak naprawdę. I z tego względu właśnie za głośny wydech niecertyfikowany, który przekracza normy hałasu na poziomie bodajże 102 decybeli, jest automatycznie właśnie traktowany jako pojazd niezdatny do dalszej jazdy i wówczas czeka nas po prostu albo laweta, albo zakaz po prostu dalszej jazdy i ten pojazd będziemy musieli zabezpieczyć na miejscu, w którym nas zatrzymano. Grzegorz napisał do nas na fak@skuterowo.com następującego maila. Zdecydowałem się na swap ze 125 na 200 od chińskiego Crossa, który posiada około 20 koni mechanicznych. Silniki wyglądają tak samo, jedynie co je różni to oznaczenie silnika. Czy w razie kontroli wypadku dostanę mandat, będę musiał zwrócić koszty napraw? Pozdrawiam. Słuchaj Grzegorzu, sprawa wygląda w taki sposób, że jakakolwiek zmiana parametrów technicznych pojazdu, w sensie jego mocy i pojemności, powoduje w tym przypadku, że mamy do czynienia z pojazdem zupełnie innej kategorii. Jeżeli motorower i jego pojemność zwiększymy chociażby o 5 cm3, jest już to automatycznie motocykl. Jeżeli na prawo jazdy B poruszasz się pojazdem, który jest zarejestrowany jako 125, a ty wrzucisz do niego cylinder o pojemności 200 cm3, wówczas masz do czynienia z motocyklem, ale którego nie można prowadzić przy pomocy prawa jazdy kategorii B. Co to stwarza? To stwarza taką sytuację prawną, że automatycznie tracisz uprawnienia do prowadzenia tego typu pojazdu, bez względu na to, czy obudowa się różni, czy też nie. Jest to dwusetka i należy uszanować w tym przypadku moim zdaniem prawo i po prostu no nie jeździć na czymś takim. Nie chodzi tutaj właśnie tylko o ten mandat, to jest identyczna sytuacja, którą omawialiśmy przed tygodniem. Nie chodzi o ten mandat, który może kosztować 300 albo 500 zł. Chodzi tutaj bardziej właśnie o kwestie związane z ubezpieczeniem, a właściwie automatycznym jego brakiem w razie wypadku, w razie kolizji, uszkodzenia mienia czy wyrządzenia szkody na osobie. My pociągnięci jesteśmy do odpowiedzialności i finansowej, i prawnej. Nasze ubezpieczenie nas nie chroni, a właściwie chroni jedynie w sytuacji, kiedy będzie skierowany do nas regres, czyli ubezpieczyciel po usunięciu wszystkiej szkody zwróci się do nas z powrotem o zwrot wszelkich poniesionych przez niego kosztów w trakcie likwidowania danej szkody. Kacper, czy można słuchać muzyki w słuchawkach jadąc motorem? Patrząc stricte prawnie, nie ma takiego ograniczenia, nie ma możliwości zabronienia nam przy aktualnym stanie prawnym prowadzenia danego pojazdu ze słuchawkami na uszach, bądź też słuchania muzyki za pośrednictwem wbudowanego interkomu w kasku. Jednakże prowadząc motocykl czy motorower, posiadając słuchawki, musicie też zachować nieco rozsądku. Chodzi tutaj o sytuację, w której to okazuje się, że słuch jako jeden ze zmysłów naszych jest bardzo istotny podczas bezpiecznego pokonywania każdego kilometra. Dlaczego? Dlatego, ponieważ za pomocą słuchu sterowane są nasze odruchy bezwarunkowe, które w razie jakiegokolwiek niebezpieczeństwa są w stanie podjąć daną decyzję drogową znacznie szybciej niż uczyniłby to właśnie nasz mózg. Pewnie Każdy doświadczony kierowca kiedyś miał do czynienia z taką sytuacją, kiedy to właśnie słuch uratował jemu życie i udało mu się uniknąć jakiejś niebezpiecznej sytuacji pojazdu, który wymusza pierwszeństwo, bądź chociażby ma możliwość zareagować zawczasu na zbliżający się pojazd uprzywilejowany. Z mojego punktu widzenia powiem Wam, że ja osobiście nie prowadzę motocykla, motoroweru ze słuchawkami w uszach, ponieważ to odcięcie, odizolowanie się od zewnętrznego świata, od tego, co dzieje się wokół nas, uważam po prostu za mało bezpieczne i wówczas czuję się po prostu mało komfortowo na pojeździe, wiedząc, że w ograniczonym stopniu mam do czynienia tak naprawdę z całym otoczeniem. I to też nie jest tylko kwestia dotycząca samego ruchu drogowego, ale również, że tak powiem, słuchowej obserwacji stanu naszego pojazdu. Jeżeli coś się w nim zacznie dziać, to słuch być może jako pierwszy wyłapie jakiegoś rodzaju problemy związane chociażby z zacierającym się łożyskiem, rozszczelniającym się wydechem i tak dalej, i tak dalej. Z mojego doświadczenia powiem Wam, że nawet kiedyś miałem taką śmieszną sytuację, kiedy to słuch uratował mnie przed wydechem, który <laughs> po prostu mi odleciał z pojazdu, który kiedyś testowałem. Po prostu wykręcił się wylot rury wydechowej od tak naprawdę korpusu silnika i powiem Wam szczerze, że była to o tyle niebezpieczna sytuacja, że wydech swobodnie opadł na asfalt i jeżeli zakleszczyłby się w stosunku do niego, po prostu przeleciałby przez kierownicę i powiem Wam, że wtedy właśnie słuch mnie uratował przed tego typu sytuacją. Podejrzewam, że słuchanie głośnej muzyki w tej sytuacji mogłoby spowodować, że tego typu rzecz po prostu byśmy przegapili. Ja wolę mieć kontrolę nad tym, co dzieje się wokół nas, kosztem właśnie muzyki. Czyli jeżeli wkładamy słuchawki do uszu, to słuchajmy tej muzyki na takim rozsądnym poziomie, które zapewnia nam dobry odbiór ulubionych nut, ale również zapewnia nam w jakimś stopniu kontakt słuchowy z otoczeniem. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy FAQ skuterowo.com. Dzięki wielkie za dzisiaj i tradycyjnie widzimy się za tydzień fak@skuterowo.com. Czekamy na Wasze pytania. Cześć!
Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.